E, witam serdecznie z ostatniej chwili, ludzie. Najnowsza wiadomość. Od jutra kto przyjdzie do nas, e, targi EkoStyl w Bielsku, produkty, bardzo dużo wystawców. Nasze stoisko mamy, zobaczycie naszą oczywiście już znaną, znaną kapustę, którą mamy, dwadzieścia dwa zioła, jedyna tak z typu kimchi bez papryki, a więc tu jest kurkuma i imbir. Res-, rewelacyjna, odrobina oleju, surowo, nie robi się tego bigosu. Możecie nabyć w rewelacyjnej cenie dwadzieścia dwa zioła. Będzie u nas na stoisku do wyczerpania zapasu, bo nie mamy tego dużo. Oczywiście będzie również kapsaicyna. E, pokazałem półtora miliona wartość, trzy rodzaje papryki, trzy rodzaje miodów. Rewelacyjna, w bardzo doskonałej cenie będzie u nas do nabycia na, na, na targu, kto przybędzie. I co jeszcze chcę się pochwalić teraz? Najnowszy nasz produkt, który pokazywałem, zobaczcie na internecie, jest ocet miłości. Do każdej zakupionej takiej, do każdej zakupionej buteleczki octu miłości dostajecie w prezencie to, co pokazałem, ashwagandha, różeniec górski, bardzo drogie zioła, tu jest dziewięć różnych składników, cynamon cejloński, goździki, lukrecja. To powoduje to, że organizm ma ogromną odporność. Teraz przy przeziębieniach na jesień ci ludzie, którzy to spróbowali, będzie poczęstunek tą herbatą. Oczywiście kto będzie przyjść, będzie mógł się napić tej herbaty z miodem. Będzie poczęstunek oczywiście tym sokiem, który tu jest skład, pokazuje. Nasza jabłka, sto dwudziestoletnie jabłonie, nieopryskiwane. Taki jabłkowy sok możecie spróbować o, te, o takim składzie. Oczywiście jest tylko dosłodzony miodem. Również będzie za darmo poczęstunek tym sokiem, kto będzie chciał. Może sobie nabyć u nas tego soku, ale taki soczek będzie poczęstunek, żeby sprawdzić. Właśnie z takiego soku zrobiłem ten ocet miłości. Pokażecie, ten ocet akurat jabłkowy jeszcze nie mamy, jest tutaj akurat wiśnia, czereśnia. Ten ocet miłości po prostu pijecie, zakwaszacie żołądek. Takiego smaku jeszcze w ustach, w ustach nie, nie mieliście. Mogę śmiało powiedzieć, że no nie ma ani takiego prezydent Stanów Zjednoczonych, ani papież w Rzymie. Takiego octu jeszcze nikt na świecie nie zrobił. Jest to balsamiczny. Nie wiem, czy ktoś się orientuje. Firma Modena. Taki ocet, buteleczka półlitrowa kosztuje sto euro. U nas nabędziecie taki za parę groszy. Taką butelkę octu miłości. Pokazuję to, filmik był to, ja, ja, pomagał mi Piotrek. Myślę, że przyjedzie również. To, są, to jest zrobione właśnie balsamiczne, dziesięć lat beczce dojrzewało, a więc tu wszystkie wartości woda wyparowała, ewaporacyjne. Ocet ciągnie, jest gęsty jak olej, taki ocet możecie spróbować. A więc pijecie, zakwaszacie żołądek, kwasowość ma dokładnie biedone z laboratorium, ma dokładnie sześć, a więc kwasowość dobra, P H dwa, także idealnie na wasz żołądek, a dodatkowo czujecie smak słodkiego miodu. Nie ma tu żadnego cukru zastosowanego, tylko i wyłącznie na samym miodzie. Tak jak pokazałem na filmiku, zobaczyć filmik ocet miłości, ileśmy użyli miodów, dziesięć rodzajów miodów, żeby wykonać taki ocet. Jedyny pierwszy, można śmiało powiedzieć, w Europie taki widz. Zgłosiłem oczywiście się na targa, na konkurs. Myślę, że jury oceni, sprawdzi, posmakuje jak to smakuje. Oczywiście będziemy mieć też z sobą jabłka nasze z Sandomierza. Kto będzie chciał, to będzie poczęstunek jabłkiem, kapsaicyna, jajeczka nasze z wybiegu, pokażę jajka.
Dobra. Daj. No, każdy będzie mógł sobie nabyć takie jajeczka, oczywiście niedużej ilości mamy przy muzyce Beethovena, tak pokazałem, na wybiegu kurka. I teraz kto zakupuje właśnie taki ocet miłości, dostaje w prezencie takiej wartości. Co najmniej taka paczuszka tu jest co najmniej dziesięć gramów różańca górskiego, wiecie ile różaniec, trzysta złotych kilogram, ashwagandha od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu złotych. W połączeniu z tymi ziołami wartość takiej torebeczki jest piętnaście złotych. Zakupując taką butelkę octu, dostajecie w prezencie taką, taką herbatkę. Oczywiście jak Wam zasmakuje, ocenicie jak to smakuje, będzie można nabyć taką herbatę również w rewelacyjnej cenie dwudziestu złotych, prawie pół kilograma. Także takie ashwagandha, różaniec górski podkreślam, lukrecja, jeżówka, echinacea na odporność, na immunę, to będzie można zakupić u nas na stoisku też. No oczywiście nasze jabłko, tak jak pokazałem, z naszych jabłek stu dwudziestoletnich suszonych. Taką herbatę na jesienne dni na targach będziecie u nas nabyć. Można będzie u nas spróbować, będzie poczęstunek właśnie miodem pitnym z wiśni, na zakrzepicę żył. Oczywiście cały czas mamy na, na stanowisku będzie propolis, oczywiście dwudziesto, bez e, użycia spirytusu, także kapitalny z głogiem, z różą przy migotaniu serca, przy e, różnych nie, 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 niedokrwieniach serca, także idealny taki e, ten propolis będę, będziemy mieć na stoisku. Także zapraszamy do nas. Krótki apel teraz, od jutra stoisko, jesteśmy przez trzy dni, piątek, sobota, niedziela. Tylko i u nas będzie można nabyć teraz najnowszy moje hit, moje najnowsze dziecko, ocet miłości, który naprawdę częstujemy go. Mamy również wodą specjalną, oksygen woda z tlenem. Będzie tam doktor Majewski, jego woda, będzie również można porozmawiać. Na stoisku mamy tą wodę, można sobie pomieszać z octem i spróbujecie taki ocet. Także zapraszam, przez trzy dni targi Bielsko-Biała, to jest Dębowiec, jak się jedzie na Szyndzielnię. Także są wszędzie plakaty, każdy dojedzie, na internecie wygooglować, na mojej stronie już zaprosiłem, pokazałem. No i w sobotę zapraszam na mój wykład, oczywiście kto by chciał posłuchać o chorobie wrzodowej, o Kubie, o wjeździe na Kubie, na głodówkę. Takie będziemy mieć w sobotę, mam taki wykład. Zapraszam, pozdrawiam wszystkich, całą społeczność, oglądajcie, udostępniajcie. Dziękuję.